Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witamy się w Pepco na przeglądzie. Zobaczcie tam do samego końca, ile jest u nas dekoracji. Jakby ktoś chciał ym, i ym, pytał się, gdzie jestem, to jestem akurat w dobrym mieście. Tak, to jest nazwa Dobre Miasto, czyli tutaj mamy nasze, nasze Pepco y, i jest bardzo, bardzo dużo towaru. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, będzie mi bardzo miło, jak zostawicie komentarz. Jak wpadniecie również na drugi kanał, y, Crazy Mom jeden, i tam również zostawicie coś po sobie. piętnaście złotych kosztuje, ale powiem Wam, że nie wiem, to są chyba świeczki jakieś. Nigdzie tutaj nie widzę, poczekajcie. No ja nie wiem. Nie wiem, powiem Wam szczerze. Wydaje mi się, że jakieś takie świeczki w puszkach. Zobaczcie, jaka prześliczna świeca. Pamiętajcie, że później na przykład jak Wam się wypali ta świeca, to możecie tutaj włożyć na przykład pałeczki do uszu i będzie to pięknie wyglądało. <laughs> Pałeczki do uszu, nie? Na przykład dwadzieścia pięć złotych kosztuje. Co my tutaj mamy dalej? Dalej mamy bombkę i w bombce jest taka jakby świeczka, zobaczcie. I tutaj jak Wam pokażę, tam się włącza. I tutaj jak Wam pokażę, mm, poczekajcie, muszę to chwycić. Yy, kosztuje piętnaście złotych i widzicie tutaj na rysunku, jak ją się włączy, to fajnie to wygląda, więc też takie coś, coś, coś nowego, nie? Coś nowego, coś innego. Idziemy do kubeczków, bo kubeczki to jest number one chyba, number one, słuchajcie, mm, dla mnie na święta. Jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. E, zobaczcie, jakie piękności. Tu Wam pokażę taki zamykany. Można sobie zaparzyć e, jakąś herbatę w nim i kosztuje dwanaście złotych, dwadzieścia pięć złotych, przepraszam. dwadzieścia pięć złotych kosztuje, ale jest ich naprawdę bardzo dużo. Ja to jestem, powiem Wam, że mm, jestem y, normalnie, jak tutaj stoję, to aż tupię przy tej półce. No ale nie dajmy się zwariować, prawda? Bo dużo ludzi się pyta, czy ja to wszystko kupuję. piętnaście złotych kosztuje ten. Wiem, że to są w Action, jak nie znajdziecie mm, w Pepco. I dużo z Was się pyta, czy ja to wszystko kupuję. Nie, po, powiem Wam szczerze, że kiedyś byłam chyba uzależniona od zakupów i jak tylko wpadałam do Pepco, to po prostu wymiatałam wszystko. A teraz, może dlatego, że jestem bardzo często i ja to widzę cały czas, ym, widzę dużo tych rzeczy, no to teraz po prostu kupuję to, co mi się przydaje. E, oczywiście to, co mi się podoba, no to też wezmę. dziesięć złotych kosztuje taka szklanka, ale nie robię tak jak kiedyś, że po prostu wiecie, to, to, tamto, siamto, no bo po prostu mm, no nie miałabym gdzie tego ustawiać. Może jak zrobię remont drugiej strony domu, to, e, to będę miała, więc wpadnę i sobie takie właśnie zakupy zrobię. Ym, tutaj mamy dwa kubeczki za dziesięć złotych. Zobaczcie, takie ładne, ten też kosztuje dyszkę. One są takie, mm, takie kiedyś był ten liter, nie? Wiecie, o co chodzi? Jak ktoś jest, ym, tak jak ja jestem ze wsi, to wiem, że moja babcia miała taki liter, litrowy i właśnie tym litre, litrem <laughs> zawsze wodę z wiaderka przelewała. No takie fajne wspomnienia. dwanaście złotych kosztuje ten kubeczek. Może ktoś nie chce tego słuchać, chociaż piszecie mi, że Piszecie mi, że, że lubicie słuchać te moje opowieści i powiem Wam, że wpadałam też na inne przeglądy, żeby zobaczyć, jak ktoś robi, bo dużo mi piszecie, że bardzo lubicie moje przeglądy i nie możecie oglądać na przykład innych, więc ja postanowiłam zerknąć, co tam się dzieje u innych osób. I niektórzy nawet jest tylko tak, dwadzieścia pięć złotych kosztują te dwie miseczki, że wrzucają tylko muzykę, nawet nie mówią żadnych cen. Nie wiem, jakoś ja jestem od początku tak nauczona, że piętnaście złotych ten boks, tu mamy drugi, że zawsze tak jakoś do Was pogadam i nie wyobrażam sobie, żebym wstawiła taki przegląd dziesięciominutowy bez powiedzenia czegokolwiek do Was. No tak, z szacunku do Was i z tego, że lubię to robić, to po prostu zawsze trochę pogadam. sześć złotych kosztują te białe serwetki. Tu są jeszcze takie, wam, będę Wam pokazywać, one wszystkie są raczej w tych samych cenach. piętnaście sztuk i one są po pięć złotych. Jak widzicie, mniejsze opakowania. Jakoś tak zawsze było ich więcej. Jakoś było ich więcej, a teraz takie mniejsze opakowania porobili po pięć złotych. Także zmniejszyli, słuchajcie, zmniejszyli ilość serwetek. No i tu wszystkie są takie, a jakbyście chcieli takie wymyślne, to lećcie do Tediego, bo w Tedim to są i samochody, i jakieś e, Mikołaje. Ja w tamtym roku takie miałam, więc naprawdę robiły furorę na święta. E, tutaj mamy takie z napisem, więc naprawdę do wyboru, do koloru. O jacie, zobaczcie, tutaj jeszcze na górze są różne, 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 przeróżne, e, przeróżne właśnie serwetki świąteczne. Jest jeszcze wybór, bo słuchajcie, dzisiaj wpadłam po rękawiczki dla moich chłopaków, bo sobie tak zawsze mówiłam, a dobra, jeszcze czekam, jeszcze poczekam, jeszcze nie jest zimno, ciepło, gdzieś tam znajdę może. No i dzisiaj już pomarzły im łapki. Mamo, gdzie są nasze rękawiczki? Więc wpadłam. No i tutaj oczywiście nie znalazłam takich, jakie bym chciała, już po prostu resztki były. Mm, więc poleciałam szybko do Kika i tam chyba kupiłam dwie pary za dwanaście złotych. Takie zwykłe czarne rękawiczki. Dobra, lecimy dalej. sześć złotych kosztują takie końcówki i to są końcówki do robienia różnych takich, wiecie, dekoracji na torcie. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. Nie jestem cukiernikiem. Ale dobra, tu Wam pokażę takie foremki za dziesięć złotych do robienia ciasteczek gwiazdek, ale widzę, że są jeszcze inne. Zobaczcie, tu mamy na przykład takiego renifera. No i powiem Wam, że pięknie wyglądają. Bardzo ładny design tych, mm, tych, e, tych wy... foremek? Niech będzie, że to są foremki. Y, tych foremek, mm, więc naprawdę duży plus. Tutaj mamy takie, e, takie słomeczki i te słomeczki są za sześć złotych. Raz, dwa, trzy, cztery sztuki.
Tylko yy, pod żadnym pozorem nie wkładajcie do zmywarki, bo będziecie mieli tą słomkę każdą w inną stronę. Kiedyś tak zrobiłam i po prostu mm, masakra była. No i dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Tu widzę, że dziewczyny mają jeszcze coś w pudełkach. Jest naprawdę <laughs> bardzo dużo tego towaru. I zobaczcie, tak jak Wam wcześniej pokazywałam taką bombkę z Harrym Potterem, to tutaj za piętnaście złotych macie taką samą bombkę z myszką Miki. Zaraz zerkniemy, czy są inne. Nie ma. Tu co jest? A, już tego reniferka Wam pokazywałam wcześniej, więc, e, więc nie będę tutaj mm, powtarzać, żeby nie tracić czasu na piękne nowości. No i co my tutaj jeszcze mamy? Jeszcze Wam pokażę lampki na choinkę. No powiem Wam, że naprawdę nawet stałam z panią, rozmawiałam. dwadzieścia pięć złotych kosztuje sto dwadzieścia lampeczek. Proszę bardzo, można sobie zrobić pauzę i zobaczyć, ile tam jest metrów i tak dalej. E, że tych dekoracji jest naprawdę bardzo, bardzo dużo w tym roku. Tu mamy takie za dziesięć złotych lampeczki LEDowe myszka Miki. E, ale powiem Wam, że dobrze. Dobrze, bo w tamtym roku sama byłam świadkiem. E, tu mamy za osiem złotych, dwadzieścia LEDów, dwa przecinek dwa metra. E, sama byłam świ-, świadkiem. Sama po prostu odczułam na swojej skórze, że poszłam gdzieś tam po bombki jeszcze w grudniu i już nic nie było, nie mogłam znaleźć i też byłam zła, że tyle łaziłam po sklepach wcześniej i nie zrobiłam zakupów. piętnaście złotych kosztują te gwiazdki, choinki i te, e, renifery. Sama byłam zła na siebie, że nie zrobiłam wcześniej zakupów i na ostatnią chwilę potrzebowałam jeszcze bombek i już nie było, a teraz jest tego wszystkiego, zobaczcie. Po kokardkę, dosłownie po kokardkę. I jak gadamy o bombkach, to zobaczcie, za dwadzieścia złotych możecie kupić taką wielką bombę. I tu w środku macie bombeczki małe. Zobaczcie, tak się wszystko to prezentuje. Tadam! A jakby ktoś chciał, e, szklane bombki, to też są dziesięć sztuk, e, za dwadzieścia złotych. I powiem Wam, że naprawdę jakościowo bardzo ładnie wyglądają. Zwłaszcza mi się podobają te właśnie złote, srebrne, bo te czerwone to są taki, ta czerwień taka mm, trochę nie moja, taka jakaś, nie wiem, jakaś inna ta czerwień jest, mm, ale te złote i srebrne są przepiękne. E, dobrze, zobaczymy, co jest na tej półeczce. Tak sobie przejdziemy, bo widziałam, że dziewczyny właśnie też bardzo dużo przechodzą pomiędzy takimi półkami. Ja jakoś sobie myślę, że wy się może po-, ponudzicie, jak ja tak będę tylko chodzić tutaj i nic wam nie pokazywać, ale jakbyście chcieli to zobaczyć, e, jakbyście chcieli to wszystko zobaczyć, to po prostu cofnijcie się, e, cofnijcie się do wcześniejszych filmików, bo jest naprawdę tego bardzo, bardzo dużo. W tym roku bardzo dużo świątecznych przeglądów. Mm, dobra, tu mamy za trzy dyszki taką choinkę i to jest też gwiazda i jest też w kolorze czarnym. E, o, tu jest nowość, której Wam nie pokazałam. Poczekajcie, bo tu ktoś przewiesił, a przyszła Sylwia i po prostu musi to być na swoim miejscu, słuchajcie. E, <laughs> Taką mam jakąś, nie wiem, manię, że muszę tu układać. Czasami jak podejdę, też wiem, że jest tak porozkładane, to poustawiam najpierw i dopiero nagrywam. Zobaczcie tutaj, e, jaka fajna dekoracja. Bardzo ładnie będzie wyglądała gdzieś, nie tylko na święta, bo nie wiem, powiem Wam, no niby mm, świąteczny, e, świąteczna taka dekoracja, ale myślę, że Pomiędzy świętami normalnie też będzie to bardzo ładnie gdzieś się prezentowało, czy na stole, jako tak wiecie, świeczuszkę wstawić jakiś, jakieś coś jeszcze, czy na przykład na ścianie. siedemdziesiąt złotych kosztuje ten, ten mi się kłania, tu zobaczcie, kłaniam się tobie. siedem dych kosztuje ten Mikołaj. Tu mamy jeszcze takie LEDowe renifery. No jest naprawdę tego sporo. No i yy, nie byłabym sobą, gdybym nie podeszła oczywiście do kul i nie pomerdała nimi. piętnaście złotych i zobaczcie tutaj z dwunastu kul, z dwunastu kul zostały już tylko trzy, więc, yy, więc mm, nie czekajcie, nie czekajcie, bo niedługo nie będzie. <laughs> No i szklane bombeczki takie w taką jakby kratkę. E, trzy sztuki. Proszę bardzo, tak się prezentują. Tylko oczywiście pamiętajcie, żeby sprawdzać, żeby sprawdzać, czy nie są pobite, bo widziałam, że są pobite. No i tu są takie, zobaczcie sobie tak po, weźcie to, to wygląda dosłownie, no nie wiem, jakby masło tam jeździło. osiem złotych kosztują? Tak, osiem złotych trzy sztuki. No i są tutaj złote, złote i czerwone. No i u nas są tylko takie. I tu mamy jeszcze takie pudełka do, do butelek na przykład. Do butelek oczywiście można wsadzić tam różne rzeczy. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że ten Wam również się podobał. Zapraszam Was na ten drugi kanał. Oczywiście życzę Wam ciepłego, milutkiego wieczoru. Cześć!